Szanowni Państwo, bardzo świąteczny nastrój dzisiaj w naszym przedszkolu. Spotykamy się na uroczystości z okazji Dnia Babci i Dziadka. I na tej uroczystości bardzo serdecznie witam zaproszonych gości. Szczególne powitania i szczególne życzenia należą się jednak wszystkim babciom i dziadkom, którym dzisiejsza uroczystość jest poświęcona.
Nagle stało się coś dziwnego. Dziewczynce zdawało się teraz, że siedzi przed żelaznym piecykiem, w którym wesoło buzuje ogień. Zrobiło się jej tak ciepło i przyjemnie, że ułożyła się wygodnie i zamknęła oczy. Było jej tak dobrze.
Imię Boże, pies się za mną, kto może. Popatrzcie, tu jest zmarznięta dziewczynka. W imię Ojca i Syna. Patrz, ta dziewczynka z zapałkami, z baśni Andersena, chodź maleńka z nami. Spałam jak małe kurczątko, o pięknym domku śniłam, o przepięknej choince marzyłam. Zdawało mi się, że choinka mruga do mnie światełkami i zaprasza do krainy pachnącej cukierkami. Ta mała choineczka z lasu szumiącego podaruje tobie warkoć głosa anielskiego. Wiem, co trzeba zrobić, by dzieciątku los osłodzić, by wiedziało, że tu dzieci najlepsze są ze wszystkich na świecie. To może zagramy Jezuskowi.
Tego właśnie brakowało, by się serce radowało. Dziś jest Boże Narodzenie, co przyniosło nam zbawienie. Radość mnie ogarnia wielka, pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki.
Kto to, kto to, tak saniami mróz i śnieg zawieje. Z wielkim workiem w dużej czapce do ciebie się śmieje. Mikołaj to święty Mikołaj, on worek prezentów wielki ma. Dzisiaj dla każdego dziecka jakiś prezent ma.
Mikołaju, co tam słychać w waszym kraju?
Szedłem, szedłem z wielkim workiem, dotarłem do nieba. Aniołkom pod choinkę dary złożyć trzeba. A witajże Jezusie, damy Tobie podusie. Dzieciętko ci będzie, gdy zagramy w kolędzie. Oj, da, dy, da, dylu, dylu, zagramy ci na tylu. Trąbić, dmuchać napoczniemy, kolendę uszanujemy. Oj, da, dy, da, dylu, dylu, zagramy ci na wentylu. Trąbić, dmuchać napoczniemy, kolendę uszanujemy. Dziękuję Ci za to życie, które dałeś mi. Dziękuję Ci za te wszystkie noce i dni. Hojny jesteś tak, stworzyłeś dla nas ten piękny świat i wszystko oddałeś nam. Podziękować Tobie, Boże, chcę za to wszystko, co mam.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubiony me Ździdełko. W moim kraju zwyczaj, że wszyscy ludzie w koło opłatek do ręki biorą i mówią serdeczne słowo. Ta piękna grudniowa noc ma ogromną moc. Życzymy Wam spełnienia marzeń oraz przyjemnych świątecznych wrażeń.
Kolędzie chodzimy, świętości wam życzymy. Hej, kolęda, abyście święci byli. Hej, kolęda, i Bogu zawierzyli.
Tego dnia, tego waszego święta, chciałem wam złożyć najlepsze życzenia, przede wszystkim zdrowia. Zdrowia i pociechy z tych najmłodszych, aby zarówno państwa, jak i tych najmłodszych nie opuszczało zdrowie, żeby te dziadki przynosiły wam wiele radości. No i na cały nowy dwa tysiące dwunasty rok samych dni w zdrowiu i pomyślności. Dziękuję bardzo.
Zebraliśmy się tutaj, my wszystkie wnuczęta, aby dać dowód miłości swej. Dziś jest święto babci i dziadka, więc prosimy was, niech te wiersze i piosenki umilą wam czas. Raz i dwa i raz i dwa, każdy babcię fajną ma. Trzy i cztery, trzy i cztery, babcia dobre ma maniery. Pięć i sześć i pięć i sześć, babcia zawsze da coś zjeść. Siedem, osiem, siedem, osiem, babci siatki noszę. Dziewięć, Dziesięć, dziewięć, dziesięć, babcia radość nam przyniesie i liczymy od początku, ustawieni w jednym rządku.
Moja babcia, choć nie stara, czyta książki w okularach. Ja się pytam, babciu droga, czemu w okularach czytasz? Babcia na to, okulary to ozdoba, czy się tobie nie podoba? Ależ babciu, niepotrzebne ci ozdoby, ciebie przecież serce zdobi. A ja, babciu ukochana, chcę do ciebie na kolana. Chcę uścisnąć cię za szyję, krzyknąć, niech moja babcia sto lat żyje. Ważna jest w życiu każda chwila. A chodźmy na spacer albo do kina. A wracaj do domu i bądź z nami. A nie siedź w domu godzinami. A weź mnie, weź mnie na ręce. I nie potrzeba nic więcej. Weź mnie, weź mnie na ręce. Wracaj, wracaj. Weź mnie, weź mnie na ręce. I nie potrzeba nic więcej. Weź mnie, weź mnie na ręce. Wracaj, wracaj. Weź mnie, weź mnie na ręce.
Babciu, babciu, małe dziecię, mam ci powiem słowa. Chyba tak, że całym się zawsze będę cię miłować.
Moja babcia ciężko pracuje, sprząta i gotuje. Pierwsza raniutko wstaje i radość nam daje.
Prawą rękę daj do tyłu, prawą rękę daj do przodu, prawą rękę daj i pomachaj nią, bo przy bugi, bugi, bugi trzeba w koło kręcić się, no i klaskać trzeba też. Raz, dwa, trzy, bugi, bugi, ahoj, bugi, bugi, ahoj, bugi, bugi, ahoj, I od nowa zaczynamy taniec. Nazywają mnie Poleczka, umiem skakać na piłeczkę. Bardzo, bardzo jestem skoczna, a jestem tylko nieskoczna. Hop, hop, la la la, to zatańczy tak jak ja. Hop, hop, la la la, to zatańczy tak jak ja.
Serdecznie dziękujemy grupie trzeciej i zapraszamy grupę drugą.
Witaj nowy roku, wszyscy cię czekamy. Dobre zdrowie, szczęście w sobie pokładam. Do was w gości dźwiga pełen worek smutków i radości, nadziei i marzeń. Nóż tworzy przynoszę wam w darze. Tańczymy i śpiewamy. Babci i dziadkowi zimowe życzenia składamy. Zdrowy dziadku kochany i bądź zawsze razem z nami. Mam lodową maseczkę.
Niko, Ola, ja czapeczkę.
Ja czapeczkę ze złotym dzwoneczkiem.
A ja?
A ja brodę z cukrowej waty.
Chcemy.
Śpiewać, tańczyć w koło, z nami będzie wam wesoło.
Patrzymy na siebie.
Podaj rękę partnerowi, potem podaj drugą. Zrób obrocik dookoła, niech muzyka gra. Tak na baczność, stuknij nogą, mała okręt głową. Zacznij dłonie i kolana, niech muzyka gra. I dzisiaj dzień wesoły, najprawdziwsze święto. Widzę babcię tak szczęśliwą, pięknie uśmiechniętą. Dziadek taki elegancki, pięknie ogolony. To dla babci, mojej babci, czyli swojej żony. Wszystkim babciom, wszystkim dziadkom, zdrowia, pomyślności, uśmiechu ma co dzień i dużo radości. Jestem sobie mała wnusia, fajduli Duli faj. Kocham babcię i dziadusia. Faj, duli, faj, duli, faj. Ten sobie mały wnusiu. Faj, duli, faj, duli, faj. Się babciu i dziadusiu. Faj, duli, faj, duli, faj. Hej dzieciaki, już się równo ustawiamy. Przedstawienie dla babci i dziadka zaczynamy. Jestem sobie przedszkolaczek, nie grymaszę i nie płaczę. Na bębenku nasza gra. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. Mamy tu zabawek wiele, razem bawić się weselej, bo kolegów dobrych mam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. Pada, pada, deszczyk pada, deszczu już za wiele, deszczu już za wiele. Pójdę do przedszkola, bo mi tam wesele. Pójdę do przedszkola, bo mi tam wesele. Pożycz, pożycz mi babuniu swego parasola, swego parasola. Chociaż deszczyk pada, pójdę do przedszkola. Chociaż deszczyk pada, pójdę do przedszkola. Dziadzio z babunią w tartaku żyją. Póki komar i mucha wody nie wypiją. A ty mucho, ty komarze, Wodę powoli.
Niech się dziadzio z babunią nażyją do woli.
Chcę powiedzieć, że najmłodsze dzieci, maluchy, były przygotowane pod kierunkiem pani magister Marii Pijanowskiej. Czterolatki pod kierunkiem pani Renaty Miki. Pięciolatki pod kierunkiem pani magister Lucyny Wrony. I sześciolatki pod kierunkiem pani magister Marii Łukasik. We wszystkim bardzo mocno nas wspierała pani magister Karolina Łukasik.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.